Czytamy fragment z listu apostoła Pawła do Galacjan, rozdział drugi, a werset dwudziesty. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. To jeden z takich wersetów, które dość często są cytowane, ale przyznajmy, często nierozumiany, a jeszcze rzadziej widzimy ludzi, którzy nie tylko czytają, nie tylko rozumieją, co tu zostało napisane, ale też żyją tak. Kim był apostoł Paweł? To nie był przeciętny człowiek. On nawet jako niewierzący był kimś, można powiedzieć, wyjątkowym. Był jednym z najlepszych uczniów ówczesnego, powiedzielibyśmy, mistrza teologii, Gamaliela. Znakomicie znał prawo, pochodził z dobrej rodziny, był obywatelem rzymskim z urodzenia, co było niezwykłym przywilejem. Sądzić należy, że był człowiekiem, jeśli nawet nie majętnym, to zasobnym. Był człowiekiem, który operował kilkoma językami. Wiemy na pewno, że posługiwał się greką, łaciną, hebrajskim, być może jeszcze jakimiś językami. To był człowiek, który, i to jest ważne, który wiedział, czego chce. Do tego stopnia wiedział, czego chce, że wykorzystując swoje koneksje, zebrał odpowiednią ilość dokumentów, ludzi i wyruszył z Jerozolimy na poszukiwanie tych, którzy byli, jak to się wtedy nazywało w łonie żydostwa, sektą. Chciał znaleźć, aresztować, no i zapewne doprowadzić do śmierci uczniów Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego udał się do Damaszku.
To, co wydarzyło się później, to czytelnicy Biblii wiedzą, ale nie będziemy się tym zajmowali. Dla nas najważniejsze jest to, żebyśmy zapamiętali, że to był człowiek, który wiedział, czego chce. I tak żył. Wypełniał swoją wolę. Był przekonany, że jego wola jest wolą Boga. Nie miał najmniejszych wątpliwości w tej sprawie. Był człowiekiem niezwykle religijnym. I tu dochodzimy do sedna naszych rozważań. Otóż chciałoby się, żeby, żeby dzisiejszy Kościół był pełen ludzi, których jedynym pragnieniem jest wykonywanie, wypełnianie woli Bożej. Chciałoby się powiedzieć o ludziach gromadzących się w kościołach, że to ci, którzy umarli dla siebie, którzy są z Chrystusem ukrzyżowani, którzy już nie żyją, ale zgodzili się na to, żeby żył w nich Chrystus. A ich życie w ciele jest tylko i wyłącznie życiem w wierze w Syna Bożego, bo poznali, że On ich umiłował i wydał samego siebie za nich. Nie wiem, czy to są zbyt wielkie pragnienia. W końcu z jakich ludzi ma się Kościół składać, jeśli nie z takich ludzi? Ale wybaczcie, moje doświadczenia są różne. Tak, spotykam takich ludzi, o jakich napisał apostoł Paweł, chociaż pisał o sobie, to przecież pisał też o podobnych sobie. Ale spotykam w kościołach często ludzi, którzy nigdy nie umarli za Chrystusa, którzy nie żyją w wierze, których życie w ciele jest życiem dla siebie, jest życiem, w którym spełniają własne pragnienia, własne oczekiwania, gdzie kierują się własnymi dążeniami, którzy być może wierzą nawet, że Chrystus umarł za nich, wcześniej ich umiłowawszy, ale nie wyciągnęli z tego żadnych wniosków. Żadnych.
Czyż Chrystus nie powiedział, że ten, kto chce pójść za Nim, ma wziąć na siebie swój krzyż i naśladować Go? Nie, my nie mamy nosić krzyża Chrystusa. On nie jest dla nas przeznaczony. My mamy nosić swój krzyż. Mamy go nosić na sobie. Ciągle i zawsze. Ilu z nas to czyni? Drogi przyjacielu, droga przyjaciółko, czy masz wrażenie, że cię o coś oskarżam? Jeśli tak, to, to bardzo złe wrażenie. Nie o tym mówię. To raczej, raczej z mojego serca przemawia smutek, kiedy patrzę na ludzi, którzy mówią o sobie, jesteśmy wierzący, jesteśmy chrześcijanami, a jedyne, co ich interesuje, to realizacja własnych marzeń, własnych pragnień, własnych oczekiwań, własnych dążeń. Muszę wam się przyznać, moi kochani słuchacze, że miałem do czynienia z ludźmi w Kościele, którzy dla realizacji swoich własnych pragnień gotowi byli zniszczyć każdego. I to jeszcze mając na ustach frazesy w postaci biblijnych wersetów. To przerażające. To przerażające, co człowiek może zrobić ze swoim życiem, jak może postąpić w swoim życiu. Ale nie chcę się zajmować tymi ludźmi. Tymi ludźmi zajmuje się sam Bóg. I mogę tylko mieć nadzieję, że, że Bóg znajdzie dostęp do ich serc i że zlituje się nad nimi. Ale my, my, którzy mówimy, jesteśmy uczniami Pana Jezusa, jakimi jesteśmy ludźmi? Czy zrezygnowaliśmy z siebie? Czy naprawdę tak się stało? Jeśli jesteś młodym człowiekiem i myślisz o małżeństwie, jeśli jesteś mężczyzną, co myślisz o swojej przyszłej żonie? Czasami rozmawiam z młodymi mężczyznami. Niektórzy bez ogródek mówią: długowłosa i długonoga blondynka, szczupła, oczywiście piękna, mądra, ale może nie aż tak mądra, żeby była mądrzejsza ode mnie.
I mówię zawsze to samo tym ludziom. Nie powinieneś się żenić. Ty nie kochasz i nie będziesz kochał nikogo. Ty kochasz po prostu siebie i chcesz zaspokoić tylko i wyłącznie swoje pragnienia. I nic więcej. Domyślacie się, że ci ludzie często się oburzają. Niektórzy po chwili zastanowienia przyznają rację, ale większość czuje się dotknięta, wręcz poniżona. Ale czy opinia, którą wyrażam, jest nieprawdziwa? Jest jak najbardziej prawdziwa. To dotyczy każdej dziedziny życia. Kiedy zapytasz młodą kobietę, jakiego chce mieć męża, ona doskonale wie, jakiego chce mieć męża. Wiecie, jak rzadko słychać, słychać u młodych ludzi takie zdanie: chcę, żeby to był mężczyzna, chcę, żeby to była kobieta, która kocha Jezusa i to mi wystarczy. To mi w zupełności, absolutnie wystarczy. To jest dowód na to, że człowiek umarł dla siebie. Że człowiek umarł dla swoich własnych pragnień, dla swoich własnych marzeń. Tak, wiem, znam teologię, która mówi, że Bóg spełnia marzenia, że powinniśmy marzyć, wizualizować. Nawet nie chcę na te bzdury odpowiadać, bo szkoda cennego czasu. Albo umarłeś dla Jezusa i godzisz się, że to On w tobie żyje, że to On ciebie używa, że to On też ciebie wywyższa, że też On zapewnia ci wszystko, czego potrzebujesz do życia i do pobożności tak naprawdę. Albo realizujesz siebie. Ale kiedy realizujesz siebie, to pamiętaj, to się może, a na ogół źle się to kończy. A później przychodzą rozczarowania, oczywiście rozczarowany Bogiem. Ludzie piszą książki rozczarowany Bogiem. Człowiek nie może być rozczarowany Bogiem, jeżeli, jeżeli narodził się na nowo, to znaczy umarł dla starego życia. Nigdy taki człowiek nie będzie rozczarowany Bogiem. Jezusem się nie można rozczarować. Tak, możesz się rozczarować ludźmi. Możesz się rozczarować postępowaniem najbliższego przyjaciela. Możesz być rozczarowany swoim mężem, swoją żoną. Możecie być rozczarowani swoimi dziećmi, ale nigdy nie będziecie rozczarowani Jezusem. Nigdy.
Czy jesteś z Chrystusem ukrzyżowany? Spójrz na krzyż. Nie trudno sobie wyobrazić postać przybitą do krzyża. Czy Chrystus jako człowiek, wisząc na krzyżu, nie próbował w jakiś sposób pomóc swojemu ciału? Tak, żeby oddychać, musiał oprzeć się na przybitych do krzyża stopach i odczuwając ogromny ból w całym ciele zaczerpnąć powietrza, aby się nie udusić. Trwało to tak długo, aż skazaniec już nie był w stanie, nie miał sił, a i ból był tak ogromny, że nie był w stanie unosić się na przybitych do krzyża stopach i dusił się. I umierał. Chciałby się po prostu wziąć tę rękę, jedną, drugą, wyrwać te gwoździe, które przebiły stopy i ulżyć. Jeśli jestem ukrzyżowany z Chrystusem, jeśli jestem ukrzyżowany z Chrystusem, to tak jak On, nie używam swoich rąk i nie używam swoich nóg, jeśli Bóg nie powie, że mogę, czy też powinienem. Jestem posłuszny, tak jak Syn Boży był posłuszny. Przecież On w każdej chwili mógł zejść z krzyża, a nawet w ogóle nie musiał na ten krzyż wchodzić. Ale był posłuszny Ojcu. Jeśli jesteś posłuszny swojemu Ojcu w niebie, to dokładnie tak jak On możesz powiedzieć: jestem z Chrystusem ukrzyżowany. Co to oznacza? To znaczy, że umarłeś, nie żyjesz. To dosłownie to oznacza. Ale jeśli jesteś ciągle na tym świecie, to tylko dlatego, że w tobie żyje Chrystus. Ludzie zastanawiają się często, co to znaczy żyć w wierze, żyć wiarą i wymyślają takie bzdurne teologie, takie bzdurne teorie, że aż wstyd, że to się w ogóle gdzieś w Kościele rodzi.
Apostoł Paweł powiada, moje obecne życie jest życiem w wierze w Syna Bożego. Ale jakie życie? Nie to stare życie, to nowe życie. To nowe życie, które uzyskał dlatego, że narodził się na nowo i umarł dla starego życia. Jeśli nie żyjesz nowym życiem, a żądasz od Boga różnych rzeczy, to to jest przestępstwo. To jest pycha. To jest głupota, jeśli tak nauczasz ludzi. Jeśli umarłeś dla siebie, jeśli żyjesz nowym życiem, jeśli jesteś nowym stworzeniem, to możesz powiedzieć, że żyjesz w wierze, chodzisz w wierze, myślisz w wierze, miłujesz w wierze, mówisz w wierze. A jeśli nie umarłeś dla siebie, to wszystko, co robisz, robisz albo z ciała, albo wręcz za inspiracją diabła. I wtedy w przekonaniu, że czynisz Bożą wolę, niszczysz ludzi, niszczysz swoje życie, niszczysz swoją rodzinę, niszczysz Kościół. I ciągle z frazesem na ustach. Pan mi powiedział. Straszna tragedia. I sąd, straszny sąd, który spotka takich ludzi. Nie miejmy wątpliwości. Nie miejmy wątpliwości. Bóg osądzi takie postępowanie, bo jest sprawiedliwy. I nie chodzi o żadną zemstę. Chodzi o sprawiedliwość. Sprawiedliwa kara nigdy nie jest zemstą. Jest sprawiedliwą karą. Drodzy bracia i siostry, czy umarliście dla siebie? Czy żyjecie ciągle starym życiem? Łatwo to rozpoznać, ponieważ nasze pragnienia nas zdradzają. Nasze myśli nas zdradzają. Nasze słowa nas zdradzają. Stary człowiek nigdy się nie ukryje. Sam Jezus to powiedział, że to, co mamy w sercu, to wyleje się ustami. Kochani, niech nas Bóg błogosławi i niech nas Duch Święty prowadzi do nowego narodzenia i niech Duch Święty da nam siłę, moc i mądrość, abyśmy umarli dla swojego starego życia, aby Chrystus mógł w nas żyć bez przeszkód. Amen.